Siemanko, cześć i czołem, z tej strony Crezo. Um, I dzisiaj będzie tak troszeczkę nietypowo. No, chociaż nietypowo. Um, to jest piąty odcinek z serii Herobrine Crezo. E, byłem trochę w kopalni i z dołu kopalni zauważyłem mm, miasto? Miasto nie, raczej obozowisko tych takich małych cweli. E, nazbierałem prawie trzy staki żelaza, więc jest spoko na razie. Tam węgiel miałem, nawet nie, nie, nie zaśmiecałem sobie ekwipunku węglem dodatkowo. Nie wziąłem jedzenia, super. Spotkałem dużo tych takich debili. Debili, w jakim sensie debili? Tych takich skinów, nie wiem jak to powiedzieć, no. Co chodzą za tobą. On, jeden taki jest biało-czarny, co on jest prawie niezniszczalny. Ale reszta spoko. Szukałem diamentów właściwie. Przede wszystkim o diamenty mi chodziło. No ale cóż, nie wyszło. Nie znalazłem ani jednego diaksa. Mm, tak, ile jeszcze do chaty cweli? Tutaj gdzieś była. A no jest, tutaj. Mini kucyk. Chodź na to. O, wszedłem tutaj do tego kanionu, którego... O, tam jest teraz. Um, I tam znalazłem różne rzeczy. Ja tam jeszcze pójdę, ale na razie trzeba tych tutaj oporządzić, że tak powiem. Chodźcie, dziki. Jezu. Aha, bo ja sobie wyłączyłem. A, dobra. <laughs> Łatwo było. Hmm, coś mi klatkowanie. No nie ma skrzyni, co za ciule. Pożałowali skrzyni, ja tak. Spotkam tylko któregoś, to będzie. A chodźmy gdzieś dalej. Nie, waypointa nie chcę. Czy tam checkpointa. Nie chcę się za bardzo oddalać od... O, tu jest ten właśnie kanion, o którym mówiłem. O, tutaj. O, już moją pochodnię widać. Nie wziąłem sobie mm, siekiery, ale to można nadrobić, bo bym sobie drewno nazbierał tutaj w dżungli. Jak widzicie, ja miałem dużo rzeczy z drewna, tam tego z dżungli, więc przyda się, przyda.
Szybko sobie zrobię. Mm, achievement get. Yeah. Ile jest? Cztery. Myślę, że starczy. Um, łuk na razie nie jest potrzebny. O, dobrze, że żelazo wziąłem. Wow, czym ja tu niszczę? Mm, myślę sobie, żeby powgrywać jeszcze dwa mody. Dwie modyfikacje do tego, do tej paczuszki Horror Pack. Um, mianowicie mm, Better Dungeon oraz um, tam mod, to był mod na karbon, taki dodatkowy surowiec karbon. Jest wytrzymały w miarę, robi się go z węgla, więc no myślę, że będzie spoko. Następny odcinek już myślę będzie z tymi, o ile nie zapomnę znowu o czymś, z tymi, z tymi modyfikacjami. No i cóż, co więcej, no, chyba nic więcej ciekawego nie mam do powiedzenia w tej chwili. No i tak. Idę tam. I płaszczka. No idź, idź, żeż z drogi. Crezo idzie do cholery. No, nazbierajmy też tego drewna, przyda się. Muszę sypialnię w końcu sobie zrobić i, i ten cały... Mm, kurczę, nie mogę się wysłowić. Jest dwudziesta. dwudziesta trzecia osiemnaście i kiepsko u mnie w ogóle z czymkolwiek o tej porze. Niby nie jest jeszcze tak późno, ale jakoś nie wiem, dzisiaj taki przerąbany dzień. Co więcej. Um, coś zacząłem mówić, tylko zapomniałem co. Nie wiem. Dobra, nieważne.
Mm-hmm. To zbierajmy dziesięć staków i wystarczy. Jeszcze tego drewna kilka staków. Turururu. Ile tych jest? Dwa, trzy sta-, dwa staki. Mamy tu coś ciekawego. Jest wioska następna z Feli. O, jest i cwel. Wow. Wow. Fajnie. Nie wiem, do czego to służy, ale zajebiście, że to mam. Oj, nazbierałem z pół staka, co najmniej pół staka. Um, czego? O, zrobię sobie kominek w sypialni. Mam dużo netherracka, już cztery. Mm, nazbierałem sobie dużo, y, pół staka e, złota. O, dużo złota tam było w tej kopalni. Ogólnie. Bum. Trololo. No zaraz miejsca zabraknie, ale idę jeszcze tam, może się jakaś wioska trafi N P C. Dobrze by było. No, czy tam dobrze, no. Nie jest tak aż potrzebna, ale fajnie by było. Pozabijałbym sobie ich. Ha, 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 ha. Mm, tak. Ru, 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 ru. O, fajnie się będzie wracało w nocy. Trulololo. Kaczka. Dziób. I już nie ma kaczki. Konie, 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 konie. Urąbię cię, urąbię cię, już jeden mi zwiał. No i nasiona sobie pozbieram przy okazji. Ha, z takiego małego kucyka. Tyle. Tych z jednej kurwa krowy mi nie chcą dropić.
To się przyda, bo zrobię sobie między odcinkami tą farmę. To bym długi odcinek musiał zrobić, a niestety mój internet nie pozwala mi na wrzucanie szybko filmików. A znowu nie chcę, żeby mm, trwało to cały dzień. To, czyli wrzucanie filmików. Dobra, dydnijmy tutaj gdzieś. Zresztą ja jeszcze pozbieram sobie trochę drewna. Mm, no, bo jest ta modyfikacja, która nie, nie kradnie mi, że tak powiem, od ekwipunku jak detnę, więc tak właśnie się wydostałem z tej kopalni. Szczerze powiedziawszy, byłem w dupie. Nie wiedziałem za bardzo, gdzie jestem. No ale może mi się uda stąd wydostać bez niepotrzebnych komplikacji. Mam dużo trzciny cukrowej, można by było trzciny cukrowej zrobić farmę. Tam widziałem kopalnia była, tam gdzie ja też byłem w tym, sorry, kanionie. Więc i melony by się znalazły. Eee, co tam jeszcze? Chyba nic ciekawego nie mam już do powiedzenia. Um, trochę krótki ten odcinek będzie, ale myślę, że mi darujecie, więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie filmy. Um, komentujcie przede wszystkim, bo tam niby wyświetleń nie ma za dużo, ale cieszę, cieszę się z każdego komentarza, nie jest ich też wiele. Wow, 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 wow! Ja... Jaki hardcore! What the fuck? What the fuck? Ja pierdolę. Co to jest? Co to było? Wow. Ja pierdolę. Oh my goodness. Yeah. To było zajebiste. O, przynajmniej mi się prze... Ojej, jeszcze się nie przepalił. To się tylko przepalił kawałek. Jeny. Wow, ale się przestraszyłem. Um, to jest to... To jest Exclusive Point. Eee, Netherrack to nie tutaj. A jak widzicie, też przeniosłem sobie to. Aha, bo ja już skończyłem niby odcinek. Dobra. Na razie trzymajcie się. Cześć. Do zobaczenia. Hej yo. Nara. <laughs>